Wyobraźcie sobie sytuację. Siedzi przed komputerem ktoś, kto właśnie zdobył fortunę, ale nielegalnie. To może być handlarz narkotyków, cyberprzestępca, ktoś, kto wziął udział w dużym oszustwie inwestycyjnym. Zdobył on równowartość kilku milionów euro w gotówce, których absolutnie nie może pokazać w banku. Co robi? Jeszcze dwadzieścia lat temu musiałby kombinować z walizkami pieniędzy, z kontami w egzotycznych rajach podatkowych, ze skomplikowaną siatką firm słupów. A dzisiaj? Wystarczy mu laptop, dostęp do internetu i kryptowaluty.
Dziś w Finansach od drugiej strony opowiemy Wam historię kryptowalut od kuchni. Wyjaśnimy, czym są i jak działają, ale przede wszystkim pokażemy krok po kroku, jak wykorzystywane są do prania pieniędzy. Dowiecie się, czym są mixery kryptowalutowe, privacy coiny, czym różni się transakcja P dwa P od O T C i dlaczego te mechanizmy tak trudno kontrolować.
I obiecujemy wam, po tym odcinku będziecie patrzeć na cyfrowe pieniądze zupełnie inaczej. To nie będzie sucha lista definicji. To będzie opowieść o tym, dlaczego kryptowaluty tak bardzo przyciągają przestępców i w jaki sposób próbują oni przechytrzyć organy ścigania. Mówi do was Szymon Matczak.
I Paweł Wiliński.
Część pierwsza. Czym w ogóle są kryptowaluty?
Zacznijmy od absolutnych podstaw. Co to właściwie jest kryptowaluta? Najprościej mówiąc, to cyfrowa forma pieniądza, która działa w systemie zwanym blockchain. Blockchain to coś w rodzaju cyfrowej księgi rachunkowej. Zapisuje wszystkie transakcje, jakie kiedykolwiek zaszły. Każdy może to podejrzeć, wszystko jest transparentne, a jednocześnie nie ma jednej instytucji, która to kontroluje. Nie ma banku centralnego, nie ma rządu. Sieć jest zdecentralizowana.
I to jest właśnie pierwszy paradoks. Z jednej strony wszystko jest zapisane publicznie, każdy może zobaczyć, że z adresu A na adres B poszło dziesięć bitcoinów. Ale z drugiej strony nie wiemy, kto stoi za tymi adresami. Widzimy tylko długie ciągi znaków, tak zwane portfele. I właśnie ta anonimowość, albo raczej pseudonimowość, jest tym, co przyciąga przestępców.
Warto dodać, że krypto można kupować na giełdach, czasem bardzo oficjalnych i regulowanych, ale także na zupełnie dzikich, anonimowych platformach. Można je też zdobywać w transakcjach bezpośrednich. Ktoś po prostu prześle ci środki na portfel, bez żadnych banków czy pośredników. To ogromnie ułatwia transfer wartości na całym świecie.
Część druga. Dlaczego przestępcy pokochali kryptowaluty? Wyobraźmy sobie prosty scenariusz. Handlarz narkotyków sprzedaje towar w Europie. Ma milion euro w gotówce. Z tym milionem nie pójdzie przecież do banku, bo od razu padnie pytanie, a skąd ma pan te pieniądze? Ale wystarczy, że znajdzie kogoś, kto sprzeda mu bitcoiny lub inną kryptowalutę za gotówkę. I już może wysłać te środki na drugi koniec świata w kilka minut.
I tu pojawia się ogromna przewaga kryptowalut. Globalny zasięg i brak granic. W tradycyjnym systemie finansowym każdy przelew międzynarodowy przechodzi przez banki, system SWIFT lub SEPA, różne kontrole A M L czy przeciwdziałające praniu pieniędzy, a w krypto klik i już.
Dla przestępcy to wymarzona sytuacja, ale sama wymiana gotówki na kryptowaluty to dopiero początek, bo blockchain można śledzić. Dlatego potrzebne są kolejne narzędzia, które sprawiają, że pieniądze znikają z radaru.
Część trzecia. Mixery kryptowalutowe. Pierwszym takim narzędziem są tak zwane mixery kryptowalutowe. Wyobraźcie sobie pralkę do pieniędzy, tylko w świecie cyfrowym. Działa to tak. Przestępca wpłaca do miksera swoje bitcoiny, a w zamian po jakimś czasie dostaje zupełnie inne bitcoiny, które pochodzą z puli środków innych użytkowników, którzy chcieli wyprać je w tym samym czasie.
Czyli coś w rodzaju potasowania kart. Mikser zbiera setki albo tysiące transakcji od różnych osób, miesza je i rozdziela na nowo, pobierając za tę usługę niewielką prowizję. Efekt? Bardzo trudno stwierdzić, które środki do kogo należały na początku.
W żadnym razie to nie jest już tylko teoria. Takie serwisy istnieją od lat. Przykładem jest tutaj Tornado Cash, który został w dwa tysiące dwudziestym drugim roku objęty sankcjami przez rząd U S A, bo to właśnie przez ten serwis przepłynęły miliardy dolarów pochodzących z nielegalnej aktywności, w tym pieniądze wykradzione przez hakerów powiązanych z Koreą Północną.
I tu od razu ciekawostka. Nie wszystkie osoby korzystające z mikserów to przestępcy. Niektórzy zwykli użytkownicy po prostu chcą chronić swoją prywatność. Ale w praktyce, ze względu na skalę i charakter transakcji, te narzędzia są ściśle powiązane z praniem pieniędzy.
Część czwarta. Privacy coins.
Kolejna rzecz, o której musimy wspomnieć, to tak zwane privacy coins. To kryptowaluty zaprojektowane specjalnie po to, żeby ukrywać transakcje. Najbardziej znane to Monero i Zcash.
Różnica w stosunku do Bitcoina polega na tym, że w Bitcoinie wszystkie transakcje są widoczne w blockchainie. W Monero czy Zcash nie można ich zobaczyć. Tam używa się skomplikowanych technik kryptograficznych, takich jak Ring Signatures, Zero Coin czy Zero Cash, które maskują nie tylko tożsamość, ale często też kwotę transakcji i adres docelowy. To jest absolutna niewidzialność.
To jakby ktoś zasłonił księgę rachunkową czarnym tuszem. Dla organów ścigania to ogromny problem, bo analiza blockchainu po prostu nie działa. Nic dziwnego, że Monero jest często akceptowane na darknecie. W obrocie na tamtejszych nielegalnych serwisach aukcyjnych przypominających Allegro czy też Amazona.
Część piąta. Transakcje P dwa P i O T C. Ale to nie wszystko. Przestępcy bardzo chętnie korzystają z transakcji P dwa P, czyli peer-to-peer. Co to znaczy? To, że dwie osoby wymieniają się kryptowalutą bez udziału giełdy. Mogą się spotkać osobiście. Wtedy jeden daje gotówkę, a drugi wysyła mu krypto. Umawiają się online przez różne fora, komunikatory czy inne specjalne, nieoficjalne platformy służące temu celowi.
I tu jest problem, bo jeśli nie ma giełdy, nie ma też procedur K Y C, czyli poznaj swojego klienta. Nie ma weryfikacji dokumentów, nie ma kontroli A M L. Taka transakcja jest praktycznie niewidoczna dla systemu.
Bardzo podobnie działają tak zwane transakcje O T C, czyli over the counter. Odbywają się one poza oficjalnymi giełdami, jednak angażują pośrednika, który kojarzy ze sobą potencjalnych klientów. Oczywiście za stosowną prowizję. Wyobraźcie sobie kogoś, kto chce wymienić równowartość dziesięciu milionów dolarów w bitcoinach na gotówkę. Zwykła giełda by tego nie obsłużyła. Od razu zapaliłoby się czerwone światło i pojawiły pytania. Ale specjalne biura O T C, często działające w szarej strefie, mogą to zrobić. Kojarzą one ze sobą klientów i pośredniczą w transakcji poza giełdą i poza oficjalnym systemem. Tam spotykają się wielcy gracze, często bez zadawania zbędnych pytań.
Część szósta. Jak wygląda ścieżka prania pieniędzy w kryptowalutach?
Spróbujmy to teraz przełożyć na prawdziwą historię. Wyobraźmy sobie hakera z Europy Wschodniej. Atakuje on firmę transportową i szyfruje jej systemy ransomware'em. Firma płaci okup, równowartość miliona dolarów w bitcoinach.
Pierwszy krok hakera to wrzucenie bitcoinów do miksera. Wychodzą z niego nowe, wymieszane środki, bez powiązań prowadzących do niego. Drugi krok zamienia środki na privacy coins, czyli Monero i Zcash, aby utrudnić jeszcze bardziej potencjalną identyfikację i kompletnie zniknąć z radaru. Trzeci krok korzysta częściowo z mechanizmu peer-to-peer. Umawia się z prywatnym kupcem, który daje mu gotówkę w zamian za ekwiwalent Monero. Czwarty krok pozostałe Zcash sprzedaje przez biuro O T C w Azji.
I w ten sposób w ciągu kilku tygodni brudne pieniądze z ataku ransomware stają się czyste i niepowiązane z przestępstwem. Mogą zostać zainwestowane w nieruchomości, luksusowe samochody czy firmy słupy. A ślad cyfrowy rozmyty w tysiącach transakcji.
To pokazuje, jak skomplikowany, wielowarstwowy może być proces prania pieniędzy w krypto i dlaczego organy ścigania mają z tym taki problem. Część siódma. Reakcja regulatorów i organów ścigania.
Nie oznacza to jednak, że przestępcy zawsze wygrywają. Firmy analityczne, takie jak Chainalysis, Elliptic czy Merkle Science, opracowują coraz lepsze narzędzia do śledzenia przepływów kryptowalut. Dzięki analizie wzorców transakcji, powiązań między adresami, a czasem zwykłej pracy operacyjnej można złapać nawet bardzo ostrożnych przestępców. W podobnym celu unijni czy też państwowi regulatorzy nakładają na giełdy kryptowalut obowiązek przestrzegania przepisów dotyczących przeciwdziałania praniu pieniędzy, czyli A M L, i obligujący ich do zbierania dokładnych danych o swoich klientach. Pojawiają się też pierwsze dotkliwe kary za nieprzestrzeganie tych przepisów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku giełda Binance została ukarana karami finansowymi o łącznej wartości cztery przecinek trzy miliarda dolarów właśnie za naruszenie przepisów A M L.
Dobrym przykładem śledztwa zakończonego sukcesem i powiązanego z kryptowalutami jest historia Silk Road, legendarnego darknetowego serwisu aukcyjnego, gdzie można było kupić praktycznie wszystkie nielegalne substancje, broń i wiele innych tego typu rzeczy. Jego twórca Ross Ulbricht wpadł właśnie dlatego, że udało powiązać się jego aktywność w sieci z adresami bitcoinowymi. Aresztowano go, a dziś odsiaduje dożywocie. Jednak sama sprawa Silk Road jest na tyle ciekawa, że zasługuje na osobny odcinek. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście o tym posłuchać.
Jak widać, kryptowaluty nie są tak całkiem anonimowe, jak czasami się mówi, ale trzeba przyznać, przestępcy i organy ścigania prowadzą tutaj ciągły wyścig.
Dzisiaj pokazaliśmy Wam, jak od kuchni wygląda pranie pieniędzy przy użyciu kryptowalut. Morał tej opowieści jest prosty. Kryptowaluty same w sobie nie są ani dobre, ani złe. To po prostu narzędzie. Mogą być rewolucją w świecie finansów, ale mogą też stać się idealnym środkiem dla przestępców. Wszystko zależy od tego, kto i jak ich używa.
Jeśli ten odcinek dał Wam do myślenia, to koniecznie subskrybujcie nasz podcast, zostawcie lajka i podzielcie się odcinkiem z kimś, kto interesuje się finansami. To dla nas ogromne wsparcie i motywacja, żeby przygotowywać kolejne tematy.
A my wrócimy już niedługo z kolejną opowieścią z pogranicza finansów, przestępczości i prawa, bo to są właśnie finanse od drugiej strony, wasz podcast o przestępczości finansowej. Mówił do Was Paweł Wiliński.
I Szymon Matczak. Do usłyszenia.